Toczyła się, toczyła po niebie gwiazdeczka, aż zaprowadziła nas do dzieciąteczka. Matula je tuli, tatko lalki struga, wesołej gębuli bystre oczko mruga. Oczko Pana wszystko widzi, rączka Pana błogosławi, Pan na gości się nie wstydzi, pysznych sobie szat nie sprawi. Ciało Pana maluteńkie, dusza Pana wieczna siła, umiłuj matę mateńkę, co go porodziła. Ta, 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 ra, ta, ra, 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 co go porodziła. Tłoczą się, a tłoczą ludziska niemete i nie wierzą orczą. Ubogi przybytek, osiołek i wołek, od bogactwa wszystek, a nad świętym czołem kółeczko złociste. Oczko Pana wszystko widzi, rączka Pana błogosławi, Pan na gości się nie wstydzi, pysznych sobie szat nie sprawi. Ciało Pana maluteńkie, dusza Pana wieczna siła, umiłuj mata mateńkę, co go porodziła. Ta, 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 ra, ta, ra, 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 co go porodziła. Kotłują się i straszą nad ziemią wichrzyska, ledwie nie zagaszą w izdebce ogniska. Mać kołysze synka, ojciec grzeje strawę, wichrzy się czuprynka, na główce synawej. Oczko Pana wszystko widzi, rączka Pana błogosławi, Pan na gości się nie wstydzi, pysznych sobie szat nie sprawi. Ciało Pana maluteńkie, dusza Pana wieczna siła, umiłuj mata mateńkę, co go porodziła. Ta, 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 ra, ta, ra, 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 co go porodziła.
Aniołowie są dziś wszędzie, zaraz Pan do nas przybędzie. Twarde karki pochylajmy, jak dzieci Panu śpiewajmy. Świat się lepiej jeszcze trzyma, taka wielka ludzi wina. Idzie Pan przez Zamieć ludzi ciągle błogosławić. Ludzie w tę noc sam z więźniami, z sierotami i wdowami trzeszczą aż po sadach bramy, gdy wchodzi to przed więźniami. Równi ludzie jednej nocy, z betlejemskiej Pana mocy. Twarde karki pochylajmy, twarde karki pochylajmy. Może bratu przebaczymy, do Betlejem pospieszymy. Czasu mało, wielka wina, betlejemska przyjdź godzina. Twarde karki pochylajmy, jak dzieci Panu śpiewajmy. W żłobku król nad króle leży, kto uwierzy, ten się cieszy. Mówi moja wielka wina, a dziś z Boga nam dziecina. Twarde karki pochylajmy, jak dzieci Panu śpiewajmy. Nie damy wydrzeć Betlejem, niech nowina nam się dzieje. Otworzymy wreszcie oczy betlejemskiej wielkiej nocy. Łuna światu zajaśnieje przed tak wielkim wydarzeniem. Twarde karki pochylajmy, twarde karki pochylajmy. Twarde karki pochylimy, gdyż dziecina w żłóbku kwili i będziemy brać sobie, wielbiąc Boga w tułej osobie. Bóg każdemu się narodził, by się z grzechów oswobodził. W Betlejem, w Betlejem, w Betlejem, w Betlejem, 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 w Betlejem, w Betlejem, w Betlejem, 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 w Betlejem, w Betlejem, w Betlejem, Betlejem. Dziękuję.
Ciszy głosie nadchodzi. Wstańcie pasterze, Bóg się narodzi. Czy prędzej się wybierajcie do Betlejem, pośpieszajcie przywitać Pana. Czy prędzej się wybierajcie do Betlejem, pośpieszajcie przywitać Pana.
Anegdotki, jak rok temu żeśmy oglądali finałową, występ finałowej rodziny, to mąż szepnął mi do ucha, <laughs> mogę powiedzieć, widzisz, jest nas za mało.
Nie wiem, co chcesz mówić.
I w tym roku od osiemnastu dni jest nas więcej. <laughs> Także żeśmy się przygotowywali cały rok. Może nie pośpiewa za wiele, ale za rok na pewno da czadu.
Może lepiej, żeby.
Zaśpiewamy kolędę pod tytułem Gore Gwiazda.
Gwiazda Jezusowi w obłoku, w obłoku, Józef z Panną asystują przy boku, przy boku. Hejże nowy nadyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże nowy nadyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem.
Hej, nowy nowina, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hej, nowy nowina, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Józef
Wychowa,
wychowa, on patronem jest kościoła z Wilkowa, z Wilkowa. Hejże nowy nowyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże nowy nowyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Gore gwiazda Jezusowi w obłoku, w obłoku. Józef z Panną asystują w obłoku, w obłoku. Hejże nowy nowyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże nowy nowyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże nowy nowyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem.
Bardzo dziękuję.